Przenosimy się na Lofoty, tylko gdzie są te Lofoty? Właściwie gdzie są Lofoty, tam jest Marta Jaroszyńska. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim.
Chciałam zacząć rozmowę od tego, jak otwierasz oczy rano, wstajesz, przeciągasz się i wyglądasz przez okno, to co widzisz? Tak zazwyczaj.
Morze, morze. <laughs> Ja mieszkam nad morzem, dlatego że mój dom na Lofotach jest położony przy plaży, więc jakby otwierając oczy i wyglądając przez okno, widzę morze. I dron.
A co to jest za morze?
To jest Morze Norweskie, tak, które okala cały półwysep i nasze Lofoty, czyli nasz archipelag.
Okej. Ale widzisz czy nie widzisz? Bo tam zdaje się ze słońcem bywają problemy na Lofotach.
<laughs> Tak, bywają problemy, mamy okres nocy polarnej, aczkolwiek noc polarną mamy takie 3-4 godziny szarówki w ciągu dnia, więc nie mamy totalnej ciemności, ale zimą nawet kiedy jest śnieg, to jest dużo jaśniej, więc to może widać. Codziennie można je zobaczyć.
Czyli morze widać morze i to jest morze norweskie.
<laughs>
Ja tak próbuję sobie wyobrazić, czy ten twój dom jest tak skierowany na północ, czy na południe, na wschód, na zachód, no bo to są wyspy, więc z każdej strony właściwie jest to morze.
Tak, mój dom akurat ma okna na zachód, ale wiadomo, że na Lofotach ten zachód się przesuwa, dlatego że to nie jest tak jak w Polsce, że mamy w tym samym miejscu i w tym samym miejscu wschód i zachód, tylko mamy jakby w różnych miejscach wschody i zachody, przez to, że ten dzień się wydłuża, dążymy do nocy polarnej, potem do dnia polarnego, ale ja tak widzę zachód i z mojego okna z salonu widzę północ też.
Czyli północ i zachód. Trochę to już zagmatwane, <laughs> ale spokojnie, rozwiążemy te wszystkie zagadki. Czy na Lofotach wariują igły w kompasie? W związku z tym, że północ to nie północ i zachód to nie zachód?
Czasami się zdarza, jak jesteśmy w wysokich górach, to czasami się zdarza, że nie mamy ani zasięgu, igły w kompasie też potrafią szaleć ze względu na to, że nasze góry, lofockie góry są jednymi z najstarszych na ziemi i tam jest bardzo dużo żelaza. Więc tak, takie teoretyczne teraz jakby wytłumaczenie, ale szaleją, szaleją igły.
A propos tego zasięgu w książce, którą napisałaś właśnie o Lofotach, jest taki fragment o jednej z wysp. Proszę wybaczyć, ale ja się nie odważę wymówić jej nazwy, że tam może być problem z zasięgiem, ale spokojnie, podejdźcie tam 3 kroki w prawo, 2 kroki w przód i 1 krok do tyłu. Stańcie twarzą do tego, a nie do czegoś innego i tam właśnie złapiecie zasięg. To już jest bardzo, przepraszam za anglicyzm, insiderskie info.
Tak, to jest wyspa Værøy i tam na Nordlandshagen, czyli na tym miejscu, gdzie jest wystawiony totalnie na północ, skąd widać przepiękny Midnight Sun, jest takie miejsce, gdzie nie ma totalnie zasięgu. Jak się ten zasięg chce odzyskać, to trzeba dojść takim wzniesieniem do takiego totemu To wygląda jak taki bardzo lichy indyjski totem i w tym miejscu jest taki przesmyk z tyłu za nami w górach, gdzie ten zasięg przechodzi. I tam ten zasięg można, jeżeli ktoś chce jakiś telefon wykonać albo w moim przypadku maila odebrać, to tam raz, dwa razy dziennie trzeba się przespacerować.
<laughs> Niesamowite swoją drogą, szczególnie, znaczy w Polsce też są miejsca tak zwane dziury zasięgowej, że trzeba się przesunąć dwa kroki w lewo i trzy kroki w tył, żeby złapać ten zasięg, ale jednak jest to dosyć zaskakujące zobaczyć takie właśnie <laughs> wskazówki napisane w książce. Skąd ty w ogóle wzięłaś się na Lofotach?
Ja na Lofotach pojechałam w 2010 roku tak naprawdę na pracę sezonową, do pracy sezonowej na Hamnøy, czyli na tych słynnym ośrodku Hamnøy, który przede wszystkim jest na okładce Lofotów, tego przewodnika, i tam pracowałam w turystyce. Pojechałam tylko na 3 miesiące, ale, że tak powiem, Lofoty tak mnie wciągnęły, że zostałam 15 lat.
Czy powiedziałabyś, że to jest twoje miejsce na ziemi?
Teraz już tak, kiedyś nie, bo to było takie love-hate relationship. Ja bardzo ciężko miałam na początku jakby zadomowić się na Lofotach, było mi z tym bardzo trudno, chociaż było to piękne miejsce, ale jakby kilka rozmów ze sobą, kilka <laughs> rozmów wieczorami jakby z zorzą polarną, z Midnight Sunem, z dniem polarnym i wszystko się unormowało.
No wieczory tam długie, więc pewnie i rozmowy były długie. Zastanawiam się, z czego wynikały te problemy. Czy ludzie są tam mało gościnni, czy klimat jest inny, czy może właśnie te długie noce i długie dni tak na ciebie oddziaływały?
Tak naprawdę na każdego oddziałuje coś innego. Dla mnie najcięższym jakby powodem zostania tam na Lofotach było takie zimne podejście norweskie. Bo Norwegowie, zwłaszcza na północy, oni są bardzo ciepli w takim pierwszym kontakcie, ale w takim kontakcie już na dłuższą metę, no to ciężko się jest z nimi zadomowić, zaprzyjaźnić.
Mm-hmm.
Ja nie mówię wszyscy, tak? Mówię o swoim doświadczeniu, ale z doświadczenia mojego i moich znajomych właśnie tak to wygląda. No i wiadomo, sztormy. Ja nie byłam przygotowana w ogóle na noc polarną. Dzień polarny to jest najprostsze, co może być na Lofotach, bo człowiek jedzie i ma 24 godziny na dobę słońce, może robić wszystko i tak naprawdę ogranicza nas tylko nasze ciało i nasz umysł. Ograniczamy się sami. Światło nas nie ogranicza, można wychodzić na szlaki o północy, co ja zawsze polecam i zawsze piszę w przewodnikach i zawsze piszę o tym ludziom w wiadomościach prywatnych, że jeżeli macie ochotę wyjść na szlak latem, jeżeli jesteście na Lofotach, to zróbcie to o 10 w nocy, bo szlaki są puste, światło jest miękkie, jest przepięknie. Zima sztormowa, długa jesień, która jest bardzo sztormową jesienią. Czasami oczywiście zdarzają się przepiękne miesiące, tak jak mieliśmy 2 lata temu listopad, gdzie nie było w ogóle opadów, ale jednak brak tego światła, ta cisza, te wiatry, ta niemożliwość wyjścia z domu, niemożność wyjścia z domu, żeby cokolwiek załatwić, ponieważ nie otworzysz drzwi, a jak otworzysz drzwi, to możesz z nimi odlecieć. Spowodowało, że to był ciężki okres na początku dla mnie.
No tak, jestem w stanie sobie wyobrazić co innego pojechać tam na tydzień, dwa, pobyć i wrócić do domu, a co innego jednak tam mieszkać. No tak to czasem bywa, prawda, z miejscami, które wydają nam się istnymi rajami na ziemi, że mieszkanie tam jednak weryfikuje pewne wyobrażenia.
Dokładnie.
No ale właśnie, jeżeli ktoś chce się wybrać na Lofoty, to takie minimum czasu, które powinien tam spędzić, żeby no zasmakować tych Lofotów, to ile?
To zależy. <laughs> To będzie taka wymijająca odpowiedź.
Haha, piękna odpowiedź.
Bo na Lofotach się bywa. Na Lofoty są zupełnie inne podczas tej jesieni, którą mamy bardzo długą, bardzo krótkiej wiosny, zimy i lata. To są zupełnie inne Lofoty. To samo miejsce, inny widok. Na Lofotach tak naprawdę każdy dzień to samo miejsce, inny widok, inne światło, inne chmury, inna pogoda. Jakby, żeby w lato przyjechać na Lofoty i tak naprawdę je zwiedzić na spokojnie, to 10 dni to jest bardzo optymalnie, a tydzień to jest takie, uważam, minimum. Wiadomo, że są ludzie, którzy robią to w 3 dni, ale to jest tylko takie jakby odhaczenie tego miejsca. To nie jest miejsce poznane.
No tak, ja powiem szczerze, czytając twoją książkę zaczęłam już w głowie układać sobie plan, ale potrzebowałabym co najmniej 4 tygodni urlopu. Nie wiem, czy mi się to uda zrealizować.
Mhm.
Mam do ciebie pytanie, jak się w języku norweskim czyta takie przekreślone o?
E.
Aha.
To jest takie E.
Bo pan, którego za chwilę zaprezentujemy na antenie, pochodzi z miasta, ja to przeliteruję, B, O, D i O właśnie przekreślone. Jak się to wymawia?
Budę.
Budę. No właśnie dlatego ja się nie podejmuję wymawiać norweskich nazw. Pan chyba nazywa się Sindre Justad, ale mogę coś przekręcać.
Tak, możliwe, że tak się nazywa. To jest bardzo popularne nazwisko.
Tytuł piosenki w każdym razie jest prosty i między innymi dlatego się na nią zdecydowałam. Tytuł piosenki to Paradis. A my wracamy za chwilę do rozmowy. Przypominam, że rozmawiamy o Lofotach z Martą Jaroszyńską, która Lofoty zjeździła wzdłuż i wszerz, bo pierwszy raz była tam w roku 2010. No i jakoś tak się stało, że Lofoty ją wciągnęły, mimo że no nie jest to, jak państwo słyszeli, nie to, że najzdrowsza, ale najłatwiejsza relacja. Lofoty to są wyspy, mimo że na pierwszy rzut oka wyglądają właściwie jak no, taki cypelek, taki półwysep, ale jak się tak przyjrzeć, to faktycznie to są wyspy i jest jedna droga, która ciągnie się przez całe Lofoty.
Mhm. Tak. Tak, to jest droga E10, która też jest nazwana drogą króla Olafa, Kungs Olafs Way, dlatego że on przyjechał ją otworzyć na odcinku w O. I ta droga łączy 5 wysp, 5 głównych wysp, to jest właśnie Moskenes, to jest Flakstad, to jest Vestvågøy, Gimsøy i Austvågøy. I mamy jeszcze 3 wyspy, które są większe, to jest Røst i Værøy, właśnie ta Værøy, na której nie ma zasięgu, one są na południu. I Skrova koło Svolvær, czyli koło wyspy Austvågøy i tam już tylko można albo dopłynąć promem, albo dolecieć samolotem.
Tak jest, także już państwo wiedzą, jak to zrobić, bo łatwo jest się dostać na Lofoty, czy właśnie jest trudno się dostać na Lofoty? To jest rzecz, z którą od wczoraj ze sobą walczę.
Bardzo łatwo się jest dostać na Lofoty. Naprawdę, wbrew pozorom, to nie jest trudny kierunek. Można albo przejechać sobie autem z Polski, promem z Gdyni do Karlskrony na przykład, albo do Nynäshamn do Szwecji, potem prosto już w kierunku północ. Albo można dolecieć do Bodø, do Harstad. Niektórzy też wybierają odcinek Gdańsk-Tromsø bezpośrednio z liniami lotniczymi Wizz Air i potem już zjeżdżają, co prawda 9 godzin się jedzie, ale wiecie, w takich pięknych okolicznościach przyrody i natury
Oho, chyba Marta się przesunęła.
9 godzin tak naprawdę to jest czysta przyjemność.
O, dobrze. No tak, niewątpliwie tak. To jest w sumie niewielki wycinek Norwegii. Norwegii, która jest przepiękna zresztą jak cały ten Półwysep Skandynawski.
Mhm.
Natomiast jak patrzę na ujęcia Lofotów, czy to w twojej książce, czy w internecie, no to tam są góry i czerwone domki, i góry i czerwone domki, no i woda. I jest tam coś jeszcze?
Piękne plaże. Mamy jeszcze piękne plaże piaszczyste od strony północnej, ale tak, Lofoty to nie jest kierunek do wygrzewania się w kurortach na all inclusive.
Mm. Mhm.
To jest kierunek do aktywnego zwiedzania. Wiadomo, że Lofoty można też zwiedzić z pozycji samochodu i są tacy ludzie, i ja im też te plany rozpisuję podróży, którzy przyjeżdżają i nie mają jakby kondycji albo też zdrowia, żeby pochodzić po tych górach, po wysokościach, bo nasze góry są, mimo że są niskie, są bardzo wymagające, to o tym trzeba pamiętać. Ale Lofoty to są głównie widoki, to jest głównie trekking, to jest głównie wędrówka, to jest wypoczynek aktywny.
No ale na plażach też zdarzają się na przykład surferzy.
Tak. Mamy Lofoty to jest w ogóle, jeżeli chodzi o kierunek dla surferów, całoroczny. I tak naprawdę najwięcej surferów mamy zimą, dlatego że oni przyjeżdżają do nas z całego świata, z Nowej Zelandii, z Australii, z USA, zewsząd, żeby posurfować właśnie pod zorzą polarną.
A, czyli to o zorzę polarną chodzi, to nie chodzi o jakieś wyjątkowe fale albo na przykład prądy morskie, ale zdaje się, że jest tam jakiś taki prąd, który jest dość znany, szczególnie miłośnikom literatury.
Tak, to jest prąd zatokowy Golfsztrom, który okala nasze wyspy, on podnosi w ogóle naszą temperaturę o 4 stopnie w porównaniu do innych miejsc na tej samej szerokości geograficznej. I oprócz tego jest jeszcze bardzo słynny prąd między wyspą Moskenesøya a samotną górą, wyspą górską Mosken, która była już opisywana przez Juliusza Vernera. Tak, jest to Moskstraumen. To jest jeden z najsilniejszych prądów na świecie.
Wydawałoby się, że Norwegia no to śnieg, więc jakieś straszliwie ujemne temperatury. Jak to jest właśnie z temperaturą na Lofotach?
Właśnie dzięki temu prądowi zatokowemu Golfsztrom mamy dużo cieplej, dużo wyższą temperaturę niż na przykład w Bodø czy w głębi lądu. Mamy tak, no, Ramberg, czyli moje miasteczko, które położone jest od strony zewnętrznej, to jest taki -4, -5. Wiadomo, że jak przyjdzie wiatr z północy, to czasami odczuwamy i -100. <laughs> Ja się śmieję zawsze, że ta temperatura odczuwalna jest naprawdę niska, dlatego że jak wieje 120 km na godzinę z północy, no to nawet najlepsza puchówka potrafi nie ogrzać nas tak, jak powinna nas ogrzać.
Uff.
Ale tak statystycznie mamy -5, -6, to są naprawdę takie już mroźne zimy.
Nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania, czyli generalnie takie podstawowe wyposażenie każdego, kto marzy wybrać się na Lofoty, to pewnie dobre buty, dobre spodnie, dobra kurtka, dobre rękawiczki.
My, mieszkańcy Lofotów, do tego powiedzenia dodajemy jeszcze jedną frazę, że nie ma złej pogody, są tylko złe ubrania, powiedział ten, kto nigdy nie był na Lofotach. <laughs> Dlatego, że u nas mimo wszystko, nawet jeżeli ma się te ubrania przeciwdeszczowe, deszcz pada poziomo, bardzo często przez wiatry pada poziomo, albo z prawej na lewą, albo z lewej na prawą, więc zawsze któraś strona jest mokra. I nawet jak się ma bardzo dobre, nieprzemakalne ubrania, to po takim staniu na deszczu przez 10 godzin, to ubranie w końcu przemoknie. Ale tak, na Lofotach wełna to jest podstawa, używamy jej latem, używamy jej zimą, jesienią, całorocznie moja rodzina cała używa wełny. Jesteśmy w wełnę ubrani od stóp do głów, wełna pierwszą warstwą, <laughs> wełna drugą warstwą. Się śmiejemy, że wełna to jest nasze drugie ciało.
Czyli właściwie zamieniacie się w owce, których na Lofotach też zdaje się nie brakuje.
<laughs> Tak, dokładnie tak. Możemy powiedzieć, że zamieniamy się w owce. Na Lofotach jest bardzo dużo owiec, zwłaszcza latem na drogach. I o tym musicie pamiętać, jak będziecie jeździć, że owce mają pierwszeństwo. Tu bezdyskusyjnie. Tu nie zapraszamy do dyskusji w tej kwestii. Owce na Lofotach mają pierwszeństwo wszędzie.
No tak, a drogi swoją drogą są zdaje się dosyć wąskie.
Tak, mamy drogi szerokości 3 metrów. To jest droga krajowa. Przypominam, że droga E10 ciągnąca się od O aż do Lulei w Szwecji, to jest droga, która jest drogą krajową, ale na Lofotach na niektórych odcinkach była poszerzana i normalnie są dwa pasy, takie jak do jakich my jesteśmy przyzwyczajeni w naszym kraju, w Polsce, ale zdarzają się nawet odcinki, gdzie droga, która ma jakby dwa pasy ruchu, ma 5,5 metra szerokości. Są odcinki, gdzie ta droga ma 3 metry szerokości. Są mijanki, gdzie trzeba przepuścić auto jadące z naprzeciwka. Jazda na Lofotach jest bardzo wymagająca, zwłaszcza auta.
To jest szkoła cierpliwości, mam wrażenie, bo jeszcze owce można spotkać, także... A poza tym widoki są takie, że pewnie nikt nie ma ochoty jechać szybciej niż na przykład 60-70 km na godzinę.
Turystów. <laughs> Ja bym tu dodała 40 kilometrów na godzinę.
Okej.
I dla nas mieszkańców to jest czasami trochę stresujące i denerwujące, bo my jedziemy do pracy, my jedziemy z punktu A do punktu B coś załatwić. Ja rozumiem turystów, którzy przyjeżdżają i mają ochotę poglądać widoki. I tak, jest to duża szkoła cierpliwości dla nas.
No tak, dla was tak. Wspomniałaś o miejscowości o uroczej nazwie po prostu O, czyli to jest to takie A z O na górze?
Tak.
To jest ta miejscowość?
Tak. Z tym, że to nie jest O, tylko to jest takie O.
O, okej.
Coś takiego. Tak.
Dobrze wiedzieć. To jest miejscowość znana na świecie chyba właśnie głównie ze swojej nazwy.
Dokładnie tak. Tak, to jest jedna z najkrótszych, bo jest kilka O, są O i Lofoten, czyli O na Lofotach i jest jeszcze O wyżej tak samo, ale tak, to jest miejscowość, która jest ostatnią miejscowością na wyspie Moskenes, która ma połączenie drogowe i tam ta droga się kończy. Śmiejemy się, że tam asfalt się zawija.
Albo może właśnie tam się zaczyna, drodzy Państwo.
Rozpoczyna, dokładnie.
Otóż to właśnie, to już zależy od tego, jak człowiek patrzy. No, powiem Państwu, że Lofoty mnie bardzo zaintrygowały. Nie ukrywam, że w momencie, kiedy żar leje się z nieba, to ja sobie właśnie marzę o takiej wyprawie gdzieś na północ, gdzie jest chłodniej, więc być może, Marto, spotkamy się gdzieś na lofockim szlaku. A swoją drogą, jak się mówi na mieszkańców Lofotów, w sensie po polsku? To nie są lofociarze.
To są lofociarze. Tylko my nazywamy, tak, mówimy lofociarze. Lofotværing tak naprawdę. Lofotværing to są osoby, które tam mieszkają, tacy autochtoni. Lofotværing.
A dużo ich jest, tych autochtonów?
To już jest taka mieszanka. Wiadomo, że są osoby, które tak naprawdę...
Mhm.
Ja w ogóle jeszcze mam sąsiadów, którzy nigdy nie opuścili Lofotów, nawet na wakacje. Oni tam cały czas są i to są takie osoby już starsze. Jest bardzo duża rotacja. Mamy na całym archipelagu około 24 tysięcy mieszkańców. Wiadomo, że ta liczba jest zmienna w zależności od sezonu, od roku, ale takich... No i oczywiście Polacy, my jesteśmy jedną z liczniejszych nacji, która tam się osiedliła. Ale takich prawdziwych, prawdziwych Norwegów, lofociarzy już jest coraz mniej.
No cóż, wymiana pokoleń następuje, kto wie.
Dokładnie, dokładnie.
Kto wie, może Państwa skusiliśmy i kto wie, może za kilka lat spotkam się z inną osobą, która na przykład pod wpływem właśnie tej audycji zdecydowała się przenieść na Lofoty, choć musi to być decyzja przemyślana, nie da się ukryć. Marta Jaroszyńska z Lofotów, autorka przewodnika po Lofotach, była gościnią Radia Nowy Świat. Serdecznie Ci dziękuję. No i w takim razie no to pozdrów morze.
Pozdrowię. Dziękuję również serdecznie za rozmowę.
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.